Od kiedy sięgam pamięcią, praca w ogródku była moją pasją. Pamiętam te obrywanie pomidorowych wilków czy jesienne wygrabianie liści. Wtedy jeszcze bycie eko nie było tak modne jak teraz, natomiast wraz ze wzrostem mojej świadomości ekologicznej wzrastała liczba też obowiązków. Pojawiła się decyzja o stworzeniu swoistej idylii naszego miejsca na ziemi. Tak oto najpierw kupiliśmy działkę 3000 metrów kwadratowych, później wspomogliśmy się kredytem na budowę domu. Tak już od 3 lat mieszkamy tutaj w szczerym polu, gdzie do najbliższej drogi gminnej jest około 300 metrów. Oprócz spokoju i beztroski cenimy sobie ład i porządek, dlatego kiedy przychodzi wiosna, wyciągamy naszą kosę spalinową i często od wczesnego świtu do późnego zmierzchu kosimy naszą trawę, często także chaszcze. Nawet dojazd naszą polną dróżką do drogi gminnej musi być pięknie przez nas wykoszony, dlatego kosimy z dwóch stron pasy o szerokości około 1,5 metrów. Od wczesnych lat zawsze z mężem ciężko pracujemy, dlatego cenimy sobie wynalazki, jakie daje nam nowoczesność. Dlatego kosiarka John Deere była spełnieniem moich najskrytszych marzeń, pozwoli nam na oszczędność czasu, energii oraz zdrowia. Zaletą kosiarki samojezdnej John Deere X167R jest bez wątpienia jej wielofunkcyjność. Zestaw mulczujący zapewni mi oszczędność czasu, nie będę musiała więcej zbierać pozostałości trawy po koszeniu. Kosiarka rozdrobni trawę za mnie i użyźni przy tym glebę. Funkcja zamiany kosiarki w odśnieżarkę to po prostu magia przez duże M. Już więcej zima mnie nie zaskoczy, no chyba że jej piękno. A my z mężem nie będziemy musieli więcej marnować swojego czasu, bo praca w ogródku nie jest po to, by tracić swoje zdrowie, a aktywnie w nim odpoczywać.